W tej części zajmiemy się tematem konfliktów. Jest to coś, z czym każdy z nas spotyka się na co dzień. Kluczowa myśl jest prosta. Konflikty można podzielić na dwa główne rodzaje. Są konflikty, które toczymy wewnątrz nas samych i konflikty, które mamy z innymi ludźmi. Co więcej, choć konflikty bywają nieprzyjemne, mogą być też dla nas okazją do rozwoju. Najpierw wyjaśnimy, czym jest ten pierwszy rodzaj, czyli konflikt wewnętrzny. Następnie omówimy konflikt z innymi ludźmi. A na koniec powiemy, jak można sobie z nimi radzić i dlaczego mogą być one pożyteczne. Zacznijmy od pierwszego rodzaju, czyli od konfliktu intrapersonalnego. Słowo intra oznacza wewnątrz. Jest to więc konflikt, który dzieje się wewnątrz jednej osoby w naszej głowie. To wewnętrzne napięcie, które czujemy, gdy mamy jakiś dylemat albo gdy nasze potrzeby są ze sobą sprzeczne. Najłatwiej zrozumieć to na przykładzie. Wyobraź sobie, że z jednej strony chcesz zmienić pracę, bo obecna cię nudzi i masz ochotę na nowe wyzwania. To jest chęć podejmowania ryzyka. Ale z drugiej strony boisz się, bo nowa praca to niepewność, a obecna daje ci poczucie bezpieczeństwa. To jest potrzeba bezpieczeństwa. Walka między tą chęcią ryzyka a potrzebą bezpieczeństwa to właśnie klasyczny konflikt intrapersonalny. Inny przykład to dylemat między dwiema sprzecznymi wartościami, na przykład między lojalnością wobec przyjaciela a uczciwością. Głównym problemem w tym rodzaju konfliktu jest więc rozwiązanie tego wewnętrznego napięcia i podjęcie decyzji. Teraz przejdźmy do drugiego rodzaju, czyli do konfliktu interpersonalnego. Słowo inter oznacza pomiędzy. Jest to więc konflikt, który dzieje się pomiędzy ludźmi. Może on występować między dwiema osobami, na przykład w pracy czy w rodzinie, ale też między całymi grupami. Konflikt ten najczęściej wynika z tego, że ludzie mają różne potrzeby, inne oczekiwania albo wyznają inne wartości. Przykładem może być kłótnia w małżeństwie o to, jak wydać pieniądze. Jedna osoba chce oszczędzać, a druga chce jechać na wakacje. Ich potrzeby i cele są w tym momencie sprzeczne, co prowadzi do konfliktu. W pracy może to być spór między dwoma działami o to, który projekt jest ważniejszy. W przeciwieństwie do konfliktu wewnętrznego, tutaj problemem nie jest tylko nasze wewnętrzne napięcie. Problemem jest znalezienie sposobu na dogadanie się z drugą osobą, która ma inne cele. Wymaga to komunikacji i negocjacji. Skoro znamy już oba rodzaje konfliktów, zastanówmy się, jak można je rozwiązywać. Jak już wspomnieliśmy, w przypadku konfliktów wewnętrznych musimy sami ze sobą dojść do ładu. Natomiast w przypadku konfliktów z innymi ludźmi mamy do dyspozycji różne narzędzia. Jednym z nich są negocjacje, czyli próba znalezienia rozwiązania, które będzie do przyjęcia dla obu stron. Innym sposobem jest mediacja, kiedy w rozwiązaniu sporu pomaga nam neutralna osoba trzecia.
Bardzo ważna jest też komunikacja asertywna, czyli umiejętność wyrażania własnych potrzeb w sposób jasny, ale bez atakowania drugiej osoby. I tu dochodzimy do ostatniej, bardzo ważnej myśli. Konflikty, choć często trudne, pełnią też funkcję rozwojową. Mogą być dla nas czymś dobrym. Na przykład wewnętrzny dylemat może nas zmusić do głębszego zastanowienia się nad tym, co jest dla nas naprawdę ważne w życiu. Z kolei konflikt z inną osobą, jeśli zostanie dobrze rozwiązany, może oczyścić atmosferę, prowadzić do lepszego zrozumienia siebie nawzajem i ostatecznie wzmocnić relacje. Podsumujmy więc to, o czym mówiliśmy w tej części. Konflikty dzielimy na intrapersonalne, czyli te wewnętrzne, które toczą się w naszej głowie, oraz na interpersonalne, które dzieją się między ludźmi. Te pierwsze wynikają ze sprzecznych pragnień lub wartości wewnątrz nas. Te drugie wynikają z różnic w potrzebach i celach między różnymi osobami. I co najważniejsze, pamiętajmy, że mądrze rozwiązany konflikt, zarówno ten wewnętrzny, jak i zewnętrzny, może być dla nas cenną lekcją i okazją do rozwoju. Aby to dobrze zrozumieć, najpierw omówimy specyfikę konfliktów wewnętrznych, które toczymy sami ze sobą. Następnie przejdziemy do konfliktów z innymi osobami. Na koniec pokażemy, w jaki sposób są one ze sobą połączone. Zacznijmy od konfliktu intrapersonalnego, czyli wewnętrznego. Jest to sytuacja, w której wewnątrz nas ścierają się różne pragnienia, cele lub wartości. To tak, jakby dwie części naszej osobowości ciągnęły nas w przeciwnych kierunkach. Na przykład możemy odczuwać potrzebę stabilizacji i bezpieczeństwa, ale jednocześnie pragnąć zmiany i nowych wyzwań. To jest właśnie klasyczny konflikt wewnętrzny. Inny przykład to konflikt wartości, gdy chcemy odnieść sukces zawodowy, ale równie ważny jest dla nas czas spędzony z rodziną. Często trudno jest pogodzić te dwie rzeczy. Istnieje też coś, co psychologowie nazywają konfliktem dążenia-unikania. Polega to na tym, że pragniemy czegoś, co jest dla nas atrakcyjne, ale jednocześnie boimy się tego. Na przykład chcemy awansu w pracy, ale obawiamy się większej odpowiedzialności i presji. Taki nierozwiązany konflikt wewnętrzny jest źródłem dużego napięcia emocjonalnego i frustracji. Jeśli trwa długo, może prowadzić do gorszego samopoczucia psychicznego. Kluczem do rozwiązania takiego konfliktu jest przede wszystkim samoświadomość. Chodzi o to, by zastanowić się nad swoimi priorytetami i zrozumieć, co jest dla nas naprawdę ważne. Pomocne mogą być techniki takie jak dialog wewnętrzny, medytacja, a czasem profesjonalna terapia. Podsumowując tę część, konflikt wewnętrzny to walka, którą toczymy w naszej własnej głowie, a jej rozwiązanie wymaga zajrzenia w głąb siebie.
Przejdźmy teraz do drugiego rodzaju konfliktu, czyli konfliktu interpersonalnego. Jak sama nazwa wskazuje, występuje on między dwiema lub więcej osobami. Jego przyczyny mogą być bardzo różnorodne. Po pierwsze, konflikty mogą wynikać z różnic w wartościach i przekonaniach. Dzieje się tak, gdy ludzie mają fundamentalnie inne poglądy, na przykład na politykę czy świat. Po drugie, przyczyną bywają sprzeczne interesy, na przykład gdy dwoje ludzi rywalizuje o te same ograniczone zasoby jak awans w firmie. Po trzecie, do napięć prowadzą różnice w osobowości. Wyobraźmy sobie współpracę osoby bardzo otwartej, ekstrawertycznej z kimś cichym i introwertycznym. To może rodzić problemy. I wreszcie, bardzo częstą przyczyną konfliktów są po prostu problemy w komunikacji. Niejasne komunikaty czy brak empatii prowadzą do nieporozumień. Specyfika konfliktów z innymi ludźmi polega na tym, że mają one ogromny wpływ na nasze relacje. Mogą prowadzić do agresji, wycofywania się, a w skrajnych przypadkach nawet do zerwania więzi. Sposobem na rozwiązanie takich sporów jest przede wszystkim skuteczna komunikacja. Kluczowe umiejętności to aktywne słuchanie, czyli prawdziwa próba zrozumienia drugiej strony, a nie tylko czekanie na swoją kolej do mówienia. Ważna jest też empatia i poszukiwanie rozwiązania, w którym obie strony czują się wygrane. Chodzi o to, by znaleźć wspólny cel, zamiast skupiać się na tym, co nas dzieli. Reasumując, konflikty między ludźmi wynikają z różnic, a najlepszym sposobem na ich rozwiązanie jest otwarta komunikacja i empatia. Na koniec, co najważniejsze, zobaczmy, jak konflikty wewnętrzne i zewnętrzne są ze sobą połączone. Ta zależność jest niezwykle istotna. Otóż nasze nierozwiązane konflikty wewnętrzne często przenoszą się na relacje z innymi. Na przykład osoba, która przeżywa wewnętrzny konflikt dotyczący swoich wartości, może być bardziej drażliwa i częściej wchodzić w spory z otoczeniem. Dzieje się tak, ponieważ jej wewnętrzne napięcie szuka ujścia na zewnątrz. Dlatego, jak wspomnieliśmy na początku, praca nad sobą i swoimi wewnętrznymi dylematami jest tak ważna. Gdy zyskujemy samoświadomość i akceptujemy własne sprzeczności, stajemy się bardziej otwarci i empatyczni w kontaktach z innymi. Lepsze zarządzanie sobą prowadzi do lepszego zarządzania relacjami. Podsumujmy więc całość. Konflikty można podzielić na wewnętrzne, czyli te w naszej głowie, oraz zewnętrzne, czyli te z innymi ludźmi. Konflikty wewnętrzne rozwiązujemy przez samoświadomość i zrozumienie siebie. Konflikty zewnętrzne wymagają empatii, dobrej komunikacji i szukania wspólnych celów. Najważniejszym wnioskiem jest to, że oba te wymiary są ze sobą połączone. Osiągnięcie harmonii wewnętrznej jest fundamentem do budowania zdrowych i satysfakcjonujących relacji z innymi.
Ta zależność prowadzi nas do bardzo ważnego i optymistycznego wniosku. Najskuteczniejszym sposobem na poprawę relacji z innymi jest praca nad samym sobą. Kiedy rozwiązujemy swoje wewnętrzne konflikty, zyskujemy spokój i pewność. Ta wewnętrzna siła sprawia, że jesteśmy mniej podatni na ataki z zewnątrz i bardziej otwarci na innych. Jak podkreśla tekst, kluczem jest samoświadomość i akceptacja. Gdy akceptujemy własne, nawet sprzeczne wartości, stajemy się bardziej wyrozumiali i empatyczni wobec innych. Podsumowując tą część, konflikty wewnętrzne i zewnętrzne to nie dwa osobne światy, ale system połączony. Nasze nierozwiązane dylematy mogą zatruwać nasze relacje. Dlatego inwestycja w zrozumienie samego siebie jest jednocześnie najlepszą inwestycją w nasze relacje z innymi ludźmi. Harmonia wewnętrzna prowadzi do harmonii w relacjach. Teraz przejdziemy do najbardziej praktycznej części. Co konkretnie możemy zrobić, aby te konflikty rozwiązywać? W tej sekcji poznamy konkretne metody i narzędzia, które pomogą nam radzić sobie w trudnych sytuacjach. Od razu zdradzę kluczowy wniosek. Choć metody dla konfliktów wewnętrznych i zewnętrznych różnią się, łączy je wspólna idea, wymagają od nas świadomego wysiłku. Aby to dobrze zrozumieć, najpierw przyjrzymy się narzędziom do pracy z konfliktami wewnątrz nas. Następnie omówimy techniki, które sprawdzają się w sporach z innymi ludźmi. Zacznijmy więc od metod rozwiązywania konfliktów intrapersonalnych, czyli wewnętrznych. Pierwszym i podstawowym narzędziem jest samorefleksja. Polega ona na świadomym zatrzymaniu się i zastanowieniu nad własnymi myślami i uczuciami. To jak zadawanie sobie pytań. Dlaczego tak się czuję? Czego tak naprawdę pragnę? Drugą metodą jest dialog wewnętrzny. Można to sobie wyobrazić jako zorganizowanie spotkania dla różnych części naszej osobowości. Pozwalamy dojść do głosu zarówno tej części, która pragnie bezpieczeństwa, jak i tej, która szuka przygód. Celem jest wysłuchanie obu stron i znalezienie kompromisu. Czasem jednak konflikty wewnętrzne są zbyt skomplikowane, by poradzić sobie z nimi samemu. Wtedy z pomocą przychodzi terapia. Profesjonalny terapeuta jest jak doświadczony przewodnik, który pomaga nam zrozumieć siebie i daje sprawdzone narzędzia do pracy nad sobą. Wszystkie te metody prowadzą do jednego celu – rozwijania samoświadomości. Im lepiej znamy siebie, swoje wartości i słabe punkty, tym łatwiej jest nam zarządzać wewnętrznymi napięciami. Przejdźmy teraz do konfliktów interpersonalnych, czyli tych, które mamy z innymi. Tutaj kluczem jest skuteczna komunikacja. Pierwszą techniką są negocjacje. Nie chodzi tu o wielkie biznesowe umowy, ale o codzienne sytuacje i szukanie rozwiązania, które zadowoli obie strony. Celem nie jest wygrana, ale porozumienie. Drugą, niezwykle ważną umiejętnością jest aktywne słuchanie. To coś więcej niż tylko czekanie na swoją kolej, by coś powiedzieć. To autentyczna próba zrozumienia punktu widzenia drugiej osoby.
Czasami, gdy emocje są zbyt silne, pomocne mogą być mediacje. Polega to na włączeniu do rozmowy neutralnej, trzeciej osoby. Mediator nie opowiada się po żadnej ze stron, lecz pomaga uporządkować dyskusję i utrzymać ją na właściwych torach. Kolejna bardzo użyteczna metoda to komunikacja asertywna. Asertywność to umiejętność wyrażania swoich potrzeb i uczuć w sposób jasny i bezpośredni, ale bez agresji. Zamiast oskarżać, mówimy o swoich odczuciach, na przykład czuję się zraniony, kiedy. Na koniec, niezwykle skuteczną strategią jest ustalanie wspólnych celów. Kiedy ludzie są w konflikcie, często skupiają się na tym, co ich dzieli. Znalezienie wspólnego celu pozwala im zjednoczyć siły przeciwko problemowi, zamiast walczyć ze sobą. Podsumujmy więc tę praktyczną część. Mamy do dyspozycji konkretne narzędzia do radzenia sobie z konfliktami. Jak już wiemy, możemy je podzielić na dwie grupy. W przypadku konfliktów wewnętrznych kluczowa jest praca nad sobą, czyli samorefleksja, dialog wewnętrzny, a czasem profesjonalne wsparcie. Z kolei w przypadku konfliktów z innymi ludźmi najważniejsza jest komunikacja. Pomagają nam w tym techniki takie jak aktywne słuchanie, negocjacje, asertywność i szukanie wspólnych celów. Ważne jest, by pamiętać, że wszystkie te metody to umiejętności, które można ćwiczyć. Im sprawniej posługujemy się tymi narzędziami, tym łatwiej osiągamy wewnętrzny spokój i budujemy lepsze relacje z otoczeniem.